Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja MWK i jak możecie zauważyć, w dzisiejszym filmie będziemy oglądać kolejną dawkę różnych minecraftowych filmików. Dlatego zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie łapy w górę oraz zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy są codziennie i jak dacie suba, to nie przegapicie żadnego z nich. A chciałbym, żebyśmy wbili w końcu ten milion, o którym mówię codziennie, więc mordo, jeżeli jeszcze nie kliknąłeś, klikaj, a my oglądamy. Okej, więc mamy tutaj Steve'a, jak możecie zauważyć, i jest też skrzynia, w której jest łódeczka. Okej, dobra. Co on za pomocą tej łódeczki tutaj zrobił? Bo to jest naprawdę mega ciekawe. Uwaga, daje tą łódeczkę jakby na piachu, wsiada do niej, okej. I jakby, no dobra, wsiadł do niej i jeździ nią po piachu. Czy tak, tak, dobra. I teraz jakby, nie wiem, co będzie robił. Aha, wow, okej. On pływając, czyli zmieniając swoją jakby pozycję na leżącą, wbił do łódki i leży w łódce. I patrzcie, jak to wygląda porąbanie. Ojo, dobra, ej, czegoś takiego się nie spodziewałem, serio. Co jak co, ale Minecraft potrafi serio zaskoczyć z tymi błędami. <laughs> Okej, mamy kolejną skrzynię. Zobaczymy, co tym razem w niej Steve włożył. Okej, ma tutaj bloki desek, ma również item frame'y, świecący i... A nie, tu ma jeden item frame, a drugi to jest obraz. Okej. Yo, no dobra. Item frame prześwituje przez obraz. Czy o tym wiedziałem? W sumie nie wiedziałem, ale było można się domyślić. To jest taki blok, że w sumie, no nie dziwi mnie to jakoś za specjalnie, ale wygląda to dość ciekawie, w sensie serio. Można w ten sposób nawet urozmaicić nasz obraz, który, słuchajcie, zawieszamy na ścianie. Tak jak na przykład teraz to zrobił Steve. No ciekawe. Minecraft Logic. Okej, dobra, w takim razie daję sobie tutaj szkło. Aha, i będzie zabudowywał chyba zombiaka, z tego co mi się wydaje, bo ma jajko spawnujące zombiaka, albo i nie, dobra. Jak na razie robi tutaj dwie klateczki ewidentnie, więc zaraz się okaże, o co dokładnie mu tutaj chodzi, bo ja jestem naprawdę ciekawy. Z jednej strony jest crafting table, a z drugiej jest skrzynia. No dobra, okej. Daję tutaj zombiaka i jak możecie zauważyć, zombiak nie płonie, bo jest nad nim blok. Tutaj też jest nad nim blok, jednak skrzynia jakby nie była blokiem i normalnie zombiak płonie. Ej, to jest mocne w ogóle, co jest? O kurde, ty! Nie spodziewałem się tego, a no jak każdy wie, no skrzynia to blok. Ta muzyka, wow, może świadczyć tylko jedno i właśnie jak widzicie, wyszedł jakiś ogromny Steve'o pająk, który jest naprawdę mega creepy. Ej, co jest w ogóle? Yo! On poszedł tam dalej. Ej, nie gadaj, że Steve tam wejdzie. On wejdzie do tego cave'u. O nie, to jest błąd. Nie, dlaczego on to robi? Dlaczego on to robi? Wow, wow, wow. Ty, dostał obrażenia przez coś. Wytyfy, co jest? No to...
Wow, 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 tutaj jest jakiś szkielet, okej, walczy ze szkieletem, którego oczywiście pewnie pokona, no tak, no bo jakże nie inaczej. Naprawdę chłopiec odważny, że wszedł do jaskini zaraz po tym, jak tamten pająk z niej wyszedł, bo bądźmy szczerzy, on może wrócić w każdym momencie i nie będzie tak kolorowo, moi drodzy. Oj, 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 co tutaj się wydarzy? O kurde, kolejna walka, kolejna walka, dobra, czy go pokona naprawdę? O, już myślałem, że go pokona, serio, nie? Czy on będzie szedł tam dalej w głąb, czy na co on czeka? Bo ewidentnie w tym momencie to powiem wam szczerze, że nie wiem, ale chłop się rozgląda, tak jakby na coś czekał. Ale na co on czeka? Tu nie ma na co czekać. A, bo tam są szkielety. Okej, dobra, to wszystko jasne. Czy on będzie chciał z nimi walczyć? Chyba tak, chyba z nimi ma plan walczyć. Czy tak będzie? Okej, walczy z tym szkieletem, jeden pokonany, został jeszcze jeden, ale ma bardzo mało życia, o kurde. I coś przeczuwam, że ten pająk wróci szybciej niż Steve się spodziewa, serio, nie? Bierze pochodnie i patrzcie, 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 trwa walka, o nie, i tutaj jest Alex, kurde bele. Okej, znalazł, słuchajcie, ciało Alex, ojojoj. I coś czuję, że właśnie zaraz wróci tu pająk i go zje. Czy tak będzie? Czemu on zbiera jej głowę? O co chodzi? Czemu on wziął jej głowę? <laughs> Ej, dobra, nie mam pojęcia, na czym polega ta cała jakby przygoda, ale no ewidentnie Steve wychodzi z tej jaskini i czy uda mu się wrócić w całym jednym kawałku? No na to wychodzi, że chyba tak. Patrzcie, totalnie nic mu się nie stało. Okej, minął jakiś czas i jak możecie zauważyć, zdążył już wrócić do swojego domu. No dobra. I on tutaj ma dispenser. O nie, on będzie coś krawcił. O shit. Ej, nie, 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 to jest bardzo zły pomysł, gościu. To jest bardzo zły pomysł, czemu ty to krawcisz? No dobra, uwaga i co? Yo! On właśnie skrafcił gigant Alex, która nie jest gigant, ale dalej jest Alex, tylko że zmutowana. Wow, oj, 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 ale on ma przerąbane, ale on ma przerąbane. Oho, Minecraft Logic po raz kolejny. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Pokaż, co my tu mamy w skrzynce, okej. Mamy, jak możecie zauważyć, świeczki oraz ciasto. Czyżby chodziło tutaj o to, że świeczki będą idealnie stawiane na torcie? Chyba tak, tak, no jak sami widzicie zresztą. Dał zwykłą świeczkę, teraz daje... Aha, okej, że świeczki się nie zmieniają, jakby kolor świeczek się nie zmienia. Ej, wytyfy, co jest? Naprawdę to tak działa, że na torcie można postawić tylko jeden kolor świeczki? Znaczy... Aha, okej, teraz się nagle pojawiła niebieska, <laughs> dobra, ej, to jest turbo dziwne. Serio. No kto by się spodziewał, że takie błędy w Minecraft jeszcze istnieją, nie? No co tym razem? Mamy tutaj, słuchajcie, jak możecie zauważyć, płotki zrobione z cobblestone'a oraz sadzonki wraz z bone mealem. Okej, Steve Zasadził tutaj dwa drzewa i robi znowu to samo, ale teraz obudowuje to wszystko właśnie cobblestone'owymi płotkami. Ej, dobra, to będzie mocne, coś czuję, okej. Czy te drzewo normalnie wyrośnie? Coś mi się wydaje, że może być kiepsko z tym, ale dobra, zaraz się przekonamy, uwaga. Ej, yo, one normalnie wyrosło. Dobra, ja myślałem, że wyrośnie takie długie i ogromne, ale nie, one rzeczywiście wyrosły i jak możecie zauważyć, liście normalnie się pojawiły. Mocne. Serio. Oho, chyba teraz będziemy mieli seed. Jaki to będzie seed? Zaraz się przekonamy, ale pierw Steve tutaj wbija i oczywiście musi wpisać te numerki, więc jeżeli chcecie sobie sprawdzić ten seedzik u siebie, to mi nie mieliście, możecie przepisać. Okej, pojawił się na świecie i uwaga, co tutaj... Wow, jaki biom, ty, jaka góra, nie? Ej, zarąbiste i... Ej, co? Co? Ej, dobra, takiego ogromnego mansion to ja chyba nigdy nie widziałem, nie? Czy wy to widzicie? Te mansion zrespiło się na wysokości, nie wiem, 100 kratek, może nawet więcej, ciężko tak oszacować, ale tak czy siak, A, bo to się zrespiło jakby na górze, która lewitowała i przez to jakby generator dobudował kobla, ale patrzcie, ile tego kobla dobudował. Ej, dobra, to jest porąbane, nie? O, piję sobie potkę tutaj na widzenie w nocy. Yo! Yo! Ej, mega, mega porąbany widok, serio. Oho, chyba będziemy mieli tutaj jakąś ciekawostkę, która będzie polegać na tym, że mamy tory i mamy minecarta z TNT, więc będzie chyba wybuchowo, tak mi się coś wydaje. Okej, on tutaj podpalił po prostu... Wow! Czy wy to widzieliście? Jak to... O co chodzi? Czemu ten wagonik się tak dziwnie zaczął ruszać? Ej, czy wy to widzicie? I w ogóle tory nie wybuchają. To jest też zastanawiające, nie? Że tory nie wybuchają, tak jakby były niezniszczalne, a wagonik, no, zachowuje się turbo podejrzanie i nie wybuchają tory. Okej, jest skrzynia i znowu mamy tory. No dobra, tylko tym razem nie są to zwykłe tory, tylko wszystkie w zasadzie. Więc zaraz się przekonamy, co tutaj będzie ciekawego. Okej, będzie jakieś porównanie chyba, z tego co widzę, bo jest położony każdy rodzaj torów i teraz Steve daje tutaj na każde z tych torów minecarta. No dobra, ale wow, dobra, czegoś takiego się nie spodziewałem. Czemu ten wagonik się cały czas rusza, jakby był opętany? <laughs> Czy wy to widzicie? O co tu chodzi? Nie spodziewałem się czegoś takiego. No mamy kołyskę w Minecraft, ewidentnie. Ale porąbane, że on się na przykład nie niszczy, nie? Ten minecart, że on nie wypada, wiecie, o co chodzi. A, to się tak dzieje tylko i wyłącznie, jak jest odpalony ten. O kurde, co jest? Minecraft Logic, uwaga, co teraz mamy? Mamy tu lampy, mamy redstone, mamy półpłytki oraz mamy item frame'y. Okej.
Czyli będzie to jakiś sposób na zasilanie lamp? Taki nietypowy? Nie, okej, taki normalny jak na razie. No wiadomo, półpłytka po naciśnięciu odpala nam lampę, ale uwaga, uwaga, uuu. On dał pod to minecarta i patrzcie, to się zbagowało tak, że raz na to naszedł i się zablokowało. O kurde, ty, nie wiedziałem, że coś takiego da się zrobić. Ej, to może być zarąbista pułapka, ogólnie do jakiegoś mechanizmu, nie tylko z lampami, ale czy wy to widzicie? Od kiedy da się item frame'a dać pod półpłytkę? Mocne jakieś. Dobra, Steve jest na survivalu i jak możemy zauważyć, zabija sobie tutaj owieczkę. O, i to nie jedną z tego co widzę, bo tych owieczek trochę tutaj jest, no dobra. Ale po co mu tyle wełny w sumie? To mnie zastanawia, szczerze mówiąc. Teraz kopię sobie węgiel. Czy on skacze na dół? Tak, zeskoczy na dół na bank. Uwaga i bam! Skacze! Czemu ja się tego spodziewałem, że tak to może <laughs> być? Uuu, jest noc. Steve jest na Minecraft Bedrock i ma tutaj lampiony i dwa jajka spawnujące. Co? Zaraz się dowiemy, bo w sumie po wyglądzie to ciężko mi zgadnąć, ale chyba to były szkielety, tak? Zaraz zobaczymy. No dobra, respi te tutaj żółwiki. O, jaki baby żółwik, oh my gosh. No dobra, i teraz? A, okej, no tak. No, szkielet nie może ustrzelić najmniejszego żółwia przez to, że jest zbyt mały, żeby w niego trafić. Jak sami widzicie. No to jest porąbane, autentycznie, nie? O, i jest jeszcze zombiak, no zombiak mu pomoże. No właśnie, zombiak mu pomoże, ty głupi zombiaku. Wioska villagerów, co tutaj się wydarzy? On zadzwonił przed chwilą w dzwon, teraz wow, no nieźle. Fajnie jakby były takie itemy rzeczywiście w skrzyniach u villagerów. Czemu on nie wziął tego diamenta? Ej, ten diament przecież był koks. No ale dobra, okej, on bierze, robi nożyce i co on za pomocą nożyc? O nie, naprawdę. Wycina wzorki w deskach. Przesada, przesada, naprawdę. Oho, czyżby tutaj był jakiś mechanizm budowany? Z tego co widzę po przedmiotach? Chyba tak, ale czy tak będzie? Zaraz się przekonamy. Najpierw są tutaj dawane pistony elegancko, które są podłączane pod redstone, okej. I z drugiej strony chyba tak, też będzie tutaj podłączany pod mechanizm elegancko, no dobra. I tutaj jest teraz dawana dźwignia, no ładnie, ładnie. I idzie do tego wszystkiego Steve i Alex, no okej. To jest zastanawiające, co... Czy on ich połączy za pomocą pistonów? Nie, nie gadaj, ach, to naprawdę zadziałało, czy wy to widzicie? Chłop połączył Steve'a i Alex w jedną osobę. I dobra, to jest porąbane. Dobrze, że jest na game modzie, to nie może go zaatakować. Ale ewidentnie, no to jest raczej nastawione źle do wszystkiego, co chodzi po kwadratowym świecie. No właśnie pobiegło czynić zło, mówię wam. Wow, słyszeliście to? Właśnie o tym mówiłem, właśnie o tym mówiłem, człowieku, no! I owca została tutaj zjedzona. O nie, biedna owca. Ej, ale jaką face jej się zrobił, nie? Taki podejrzany. Co jest? Oho, mamy chyba znowu Seeda. Tak, to będzie Seed na wersję Javową tym razem, więc tutaj możecie sobie go oczywiście przepisać. Steve tworzy elegancko świat i na nim się właśnie pojawił. I co on nam tutaj ciekawego pokaże? No, na pierwszy rzut oka Nie widzę nic podejrzanego, ale on się teleportuje na kordy 1200 na 100 na 1060 i na tych kordach, wow, mamy Stronghold, który jest totalnie odkryty. Ojo, i nie dość, że mamy piramidę, ej, tu jest wioska chyba jeszcze, tak. Tu jest wioska, piramida i Stronghold w jednym. Ojo, dobra, ej, tego się nie spodziewałem, w sensie serio, czy wy to widzicie? To jest mega poryte. Po, jaki tutaj jest jeszcze cave, wow, ej, zarąbisty seed, żeby przejść sobie Minecrafcika na luzie, bo raczej, no, zdobycie itemów przy takiej jaskini nie będzie problemem, tym bardziej, że no macie dobry start. Mega spoko, serio, to wygląda jak taki dungeon, człowieku, otwarty. Ej, serio spoko to wygląda, podoba mi się. Okej, jest pies i jest kot. Co to za dźwięki w ogóle porąbane, nie? Dobra, on coś tutaj buduje, Steve'ek, jak możecie zauważyć, ze slime bloków. Jakby trampolinę? Okej, mega dziwne. Aha, ten kot przyjdzie do niego? Tak, przyjdzie do niego i co się z nim wydarzy? Okej, stoi sobie po prostu na slime bloku. Aha, i się zbagował, pa! Siada i wstaje cały czas w kółko. Lol, serio? I co, i z pieskiem też to tak zadziała, że jak wejdzie sobie na slime block i każemy mu usiąść, to będzie jakby twerkował jak kot, patrzcie to! Ej, zarąbiste, można zrobić tak, że wiecie, jakby zwierzęta tańczyły w Minecraft, do tego jeszcze papugi, które kręcą swoim ciałkiem oraz głowami. Człowieku, impreza jak nie wiem. <laughs> Mamy Steve'a z jajkami spawnującymi, okej, windykatora i on go zespałnił i go pokonał. No dobra. Teraz wpisuję sobie tutaj game mode, jak możecie zauważyć, kreatywny. Aha, i da go między tory, tak? Dobrze myślę? Chyba tak, chyba tak. I on przez te tory nie będzie mógł przejść. Jak sami zaraz patrzcie, patrzcie to. Dał go między tory, teraz wpisuję sobie game mode survival i on totalnie nic mu nie może zrobić. Tak, totalnie nic. Bo myśli, że jest zamknięty, wiecie, w jakimiś blokach. I tak to działa też z zombiakami, więc dosyć ciekawe. Oj, i został pokonany. Oho, znowu mamy tajemniczą skrzynię, a w niej slime block, wiaderko z wodą, bone meal oraz glony albo morska trawa, jak wolicie. I Steve coś tutaj ciekawego właśnie zaczyna budować. Ale do czego to będzie służyć? Dobre pytanie, okej, dał tutaj sobie trawkę. Tutaj, aha, to powiększył. A, no to chyba każdy wie, że coś takiego da się zrobić w Minecraft. No wiedziałeś o tym, ja wiedziałem, więc no wydaje mi się, że wy też. Oho. O kurde, Dog Day, ej, to był Dog Day Head. Czy wy to widzieliście? Ej, nie gadaj, że Steve Dog Day Head będzie... Czy on będzie go tutaj respił? Nie, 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 nie. On to wrzuca wszystko do kotła, czy wy to widzicie? I zaleje to wodą? Tak, zalał to wodą. Ej, on robi jakąś porąbaną miksturę, ewidentnie, nie? Wrzuca teraz przedmioty do skrzyni i co? I to będzie się teraz tak tutaj robić?
O nie, ej, ja coś przeczuwam kłopoty, widzowie. Przeczuwam kłopoty, jak wróci do domku, nie będzie kolorowo, nie? Teraz poszedł sobie kopać, jak sami widzicie, i wraca po chwili i coś czuję, że no będą kłopoty. Czy tak będzie? No oczywiście, że tak będzie. Stała się jedna wielka dziura, z której, słuchajcie, pewnie, o właśnie, pojawił się Dog Day. Dog Day w Minecraft. O nie, o nie, o, wow, wow, wow. Wow, co to było? Okej, jesteśmy, słuchajcie, w Garry's Mod, ale to Minecraft, oh my gosh. Mamy tutaj villagera, który ma, słuchajcie, lamę, no to wiadomo, to jest taki zestaw, wiecie, że oni zawsze są we dwójkę. O, jest tutaj Alex i Steve sobie idzie gdzieś do góry tego domku, okej. I teraz po drabinkach nawet wchodzi do góry. A, tu są jego ziomale jakieś, dobra, tu sobie rozmawia, rozumiem, fajnie, fajnie. Czyli ewidentnie przyszedł się przywitać ze wszystkimi. I teraz sobie stąd wychodzi. Okej, dobra, i gdzie on pójdzie? Bo tutaj, no do villagera nie. On po prostu sobie gdzieś idzie i wraca po jakimś czasie i patrzcie to, oj, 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 oj. Czego mogliśmy się spodziewać? No oczywiście, że właśnie samych złych rzeczy, tak jest zawsze w tych filmikach. Ale tak czy siak, no dobra, coś czuję, że Alex, no właśnie, Alex została pokonana i jego trzej koledzy z góry pewnie też, no bo jakby, no na 100% tak będzie. Ale zaraz się przekonamy, uwaga, wchodzi na górę i tak. Tak jak mówiłem, tak się stało. Teraz najważniejsze pytanie, co tutaj się wydarzy dalej? Kto stoi za tym okrucieństwem? Dowiemy się tego pewnie zaraz, bo tą bestię pewnie Steve gdzieś tutaj na tym świecie spotka. Powiem wam szczerze, że się obawiam, że to będzie coś strasznego, a zapewne będzie strasznego. Czemu on idzie w podziemia? Okej, dobra, nagle zszedł po prostu do podziemia. A, tu jest tunel, okej. I tym tunelem... Wow, co to jest? Ej, to jest catnap jakiś zmutowany? Ej, co to jest? Ej, to jest jakiś... To jest robo Huggy Wuggy! Ej, to był robot Huggy'ego Wuggy'ego! Ej, dobra, porąbane, nie? Okej, mamy teraz chillową muzę i Steve'a, który właśnie zebrał wodę do wiaderka. No dobra, okej. I co tutaj się takiego wydarzy? Bo jakby chłopiec na survivalu, jedyne co ma w ekwipunku to wiaderko z wodą. No mnie to na przykład ciekawi. Okej, rozlewa sobie tutaj wodę. I co w związku z tym? Ej, czy ta woda się właśnie zbagowała? Tak, pa! Yo, co jest? Ej, dobra, to jest porąbane, nie? Czemu ta woda się tak zbagowała? Ej, niewidzialne bloki? Ej, o co chodzi, ty? Czegoś takiego w Minecraft jeszcze nie widziałem, nie? Co, bierze tą wodę? Okej, czy rozleje ją w innym miejscu na przykład? Tak, rozlewa ją w innym miejscu i ta woda... Pa!
O kurde, co tutaj się odwala, ty? Ej, dobra, to jest porąbane. Czegoś takiego w Minecraft jeszcze nie widziałem, nie? Autentycznie. Kolejna skrzynia. Co będzie w jej środku? Mamy łódkę, mamy, słuchajcie, tutaj potkę na widzenie w nocy oraz, słuchajcie, lunetę. Okej. I za pomocą tych przedmiotów coś czuję, że Steve zrobi po prostu X-raya, bo w sumie idzie do cave'u, więc no idzie się w miarę łatwo domyślić, że tak właśnie będzie chciał zrobić. Tak, widzicie? Dobrze mówiłem. Daję łódkę, wjeżdża po prostu w blok teraz. Okej, ale coś mu to średnio idzie. Aha. A, zabuduje to. Okej, ej, ale on finalnie nic nie widzi. Bo on musi teraz dobrze to właśnie wypoziomować i no dzięki lunecie no coś tam widzi, ale no słaby X-ray. Za moich czasów to się robiły lepsze X-raye, nie? Kolejna skrzynia, a w niej mamy, słuchajcie, grass block, mamy nasiona, mamy trawę oraz jajko spawnujące chickena. Dobra, co tutaj Steve ciekawego wykombinuje, bo no to jest ciekawe dosyć. Dobra, dał tutaj trawę, okej. I co, on tam chickena po prostu zrespi? Tak, on tutaj zrespi masę chickenów i co, i te chickeny nie będą mogły stamtąd wyjść? A, mogą. A, dostał obrażenia. Ej, yo, jak to jest możliwe, że on dostał obrażenia od bloku? Wytyfy. Ej, czemu one dostają obrażenia? Ej, dobra, czegoś takiego to ja jeszcze w Minecrafcie nie widziałem, serio, nie? Żeby chicken dostawał obrażenia od tego, że walnął się w głowę. A jak nie ma tego bloku, to jest wszystko okej. A więc, moi drodzy, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, strzelajcie łapy w górę, subskrybujcie ten kanał. No i co, widzimy się już jutro, bo filmy są codziennie. Ja byłem WK, trzymajcie się, na razie i elo! Pa!